Szanowni Państwo, takie własnoręcznie robione kartki przez naszą koleżankę ze stowarzyszenia już wkrótce trafią do Polaków we Lwowie i okolicach. Ale do naszych rodaków na Kresach trafią nie tylko oto te kartki, ale trafi też konkretna pomoc, paczki świąteczne, bożonarodzeniowe, które będą pochodziły z funduszy, ze zrzutki, którą prowadzimy. Już po raz trzeci pomagamy Polakom na Kresach, już po raz trzeci organizujemy taką świąteczną pomoc. Tym razem razem z Towarzystwem Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich w Bytomiu. Wspólnie jedziemy do Lwowa, jedziemy do Mościsk, jedziemy do Strzelczysk, jedziemy do innych miejscowości na terenie dzisiejszej Ukrainy, gdzie mieszkają nasi rodacy. Dziękuję jeszcze raz za wsparcie naszej zrzutki. Dzisiaj ostatni dzień trwania tej zrzutki, dlatego bardzo serdecznie Państwa proszę o wsparcie. To jest ostatnia okazja, aby pomóc naszym rodakom na Kresach. Link do tej zrzutki mają Państwo w opisie tego filmu.